Zauważyłam, że pierwsza część najlepszych filmów świątecznych, które Wam polecam, całkiem nieźle się przyjęła, więc stwierdziłam, że może pora nagrać drugą część, tym bardziej, że w pierwszej nie zawarłam paru klasyków, które mi wypomnieliście w komentarzach. No i postaram się Wam naprawić ten błąd i mam nadzieję, że tym razem niczego Wam nie pominę. Wydaje mi się, że dobrym pomysłem jako pierwszy film przedstawić największego dla nas klasyka, jakim jest Kevin sam w domu. Ja wiem, że prawdopodobnie większość z Was ten film oglądała i dobrze go zna, ale po pierwsze, możecie go obejrzeć jeszcze raz, a po drugie, może znajdą się na tym kanale, na tym filmiku osoby, które jednak go nie widziały i to jest właśnie dobra okazja, aby się z nim zaznajomić i może go obejrzeć. Film opowiada o tytułowym Kevinie, który <laughs> został po prostu sam w domu, ponieważ rodzice oraz ogólnie cała jego rodzina wyjechała na przerwę świąteczną i spędzają ją po prostu poza domem. No ale jakimś cudem, wychodząc pośpiesznie rano, zapomnieli o tym, że Kevin sobie smacznie jeszcze śpi w łóżku i wyjechali bez niego. No i generalnie to by było do przeżycia, tylko jeszcze w tym czasie nagle dwójka rabusiów stwierdza, że jest to bardzo bogata dzielnica, bardzo bogaty dom, akurat właścicieli nie ma w domu, to napadnijmy na niego i go okradnijmy. No ale został ten dzieciak w domu i musi jakimś cudem sobie poradzić i ochronić ten dom przed nimi. No tak jak mówię, jest to spory klasyk, ale jeżeli go nie widziałeś albo dawno go nie oglądałeś, to śmiało możesz zobaczyć ponownie. Tym bardziej, że ja sama go oglądałam jakiś rok temu i moim zdaniem bardzo dobrze się zestarzał i wciąż się go ogląda świetnie. Dobra, skoro zaczęliśmy od klasyków, to może jeszcze na chwilę przy nich pozostańmy i tym razem przedstawię Wam animację, którą pewnie też równie dobrze znacie, ale jeżeli nie, no to zaznajomcie się z nią, bo jest naprawdę spoko i w pewnym momencie zrobiła naprawdę wielki przełom, jeżeli chodzi o kino, <laughs> a w szczególności właśnie tą animację, bo była bardzo popularna. No i jest to nic innego jak Kraina Lodu. Film w głównej mierze skupia się na siostrzanej miłości oraz na tym, ile jest w stanie ona poświęcić oraz działać, aby jak najbardziej ją uchronić. I mimo tego, że pojawiają się pewne trudności oraz momenty zwątpienia, to i tak to jest coś, co te osoby wciąż mają siebie nawzajem oraz mogą na sobie polegać w każdym możliwym momencie. No i taki przykład dają właśnie Anna i Elza. No i chociaż Kraina Lodu nie jest do końca aż tak bardzo świątecznym filmem, bo nie ma tutaj motywu świąt, to jednak mamy zimę, mamy bałwany, <laughs> a konkretnie jednego bałwana Olafa. No i tak jak mówię, wydaje mi się, że jeżeli ktoś go nie widział albo ma po prostu ochotę obejrzeć jakąś animację, to Kraina Lodu będzie dobrym pomysłem.
Chociażby nawet, żeby odświeżyć sobie piosenki, które w pewnym momencie były bardzo często puszczane wszędzie. Kolejnym filmem, o którym warto wspomnieć i który jest również takim swego rodzaju klasykiem, są to Listy do M. Jest to polski klasyk, o którym z pewnością większość z Was mogła słyszeć, ponieważ powstały później chyba kolejne 4 części, które już tak dużo mniej Wam polecam, szczególnie te ostatnie. Nawet ich nie oglądałam, szczerze mówiąc, ponieważ wystarczyły mi same opinie osób i to, jak bardzo ten tytuł został zniszczony, ale jeżeli chodzi o pierwszą część, to wydaje mi się, że warto obejrzeć, ponieważ jest naprawdę spoko. I ja wiem, że polski film nie brzmi dla Was zachęcająco, ale jeżeli lubiliście Love Actually, czyli to właśnie miłość, brytyjski film, no to Listy do M mogą również Wam się spodobać. Tym bardziej, że oni się mocno sugerowali angielskim filmem i wydaje mi się, że całkiem nieźle im to wyszło właśnie w przypadku pierwszej części. Film opowiada ponownie kilka historii miłosnych oraz to, jak magia świąt na nie wpływa. Także jeżeli lubicie komedie romantyczne oraz jesteście w stanie obejrzeć polski film, no to warto zobaczyć również ten. Kolejnym filmem, o którym warto wspomnieć, jest stosunkowo nowa produkcja, bo z 2020 roku i główną rolę gra w niej Emma Roberts. Jest to ponownie komedia romantyczna i opowiada ona o dwójce singli, którzy nienawidzą świąt. I pewnego dnia postanawiają, że od przyszłych świąt będą chodzili razem na świąteczne kolacje, po to, żeby ich rodzina się ich nie czepiała, że są samotni oraz zadawała jakieś bezużyteczne pytania. Cały ten wątek sprawia, że film jest przeolbrzymie zabawny oraz jednocześnie taki ciepły i naprawdę fajny do oglądania podczas świąt. Wydaje mi się, że z tych nowszych produkcji ten jest jednym z fajniejszych do nadrobienia. Dodatkowo jest on dostępny na Netflixie, także nie będziecie mieli problemu ze znalezieniem go. Kolejnym filmem, o którym chciałabym coś więcej powiedzieć, jest to animacja, a konkretniej Strażnicy Marzeń. Jak sam tytuł wskazuje, opowiada on o bohaterach, którzy są strażnikami dziecięcych marzeń, a konkretniej o Jacku Frost, Świętym Mikołaju, czy nawet Zającu Wielkanocnym. I ta totalna mieszanka tych wszystkich bohaterów sprawia, że dostajemy historię, jak oni wszyscy muszą połączyć siły, aby pokonać pewien mrok, który zagraża całemu światu. Ja wiem, że opis może nie brzmi przekonywująco, ale mogę wam obiecać, że film jest naprawdę niezły i jest to z pewnością jedna z fajniejszych animacji, jaką udało mi się w życiu obejrzeć. Mimo to, że oglądałam go dosłownie dobre parę lat temu, to cały czas mam dobre z nim wspomnienia i szczerze mówiąc, nawet mam ochotę obejrzeć sobie go ponownie, bo tak jak mówię, był naprawdę świetny.
Kolejny film to jest Kochajmy się od święta i opowiada on o rodzinie Cooper, którzy jak co roku zjeżdżają się wszyscy do domu rodzinnego, aby obchodzić razem święta Bożego Narodzenia. Szczerze mówiąc, jest to trochę inny film niż wszystkie te, które podałam w tym zestawieniu, ponieważ jest on taki, bym powiedziała, że trochę smutniejszy. I jeżeli ktoś lubi takie filmy oglądać, to wydaje mi się, że będzie on idealny, ponieważ tak jak mówię, teoretycznie filmy świąteczne powinny wprowadzać nas w naprawdę dobry mood, a ten troszeczkę tego nie robi, wręcz przeciwnie. No ale tak jak mówię, jeżeli ktoś takie filmy właśnie lubi, to wydaje mi się, że mógłby się on całkiem spodobać. Ma on pewne błędy oraz scenariuszowo może nie wygląda zawsze zbyt ładnie, ale jest to też taki, bym powiedziała, że wyjątkowy film, przynajmniej dla mnie był, ponieważ właśnie się tak wyróżniał spośród tych wszystkich, które udało mi się obejrzeć do tej pory. No i pod tym względem naprawdę całkiem obiecująco wyglądał. Dodatkowo, co lubię w takich filmach, to to, że można znaleźć sobie pewnych bohaterów, z którymi się można utożsamić. Jasne, niektórzy na wyrost są bardzo nie do utożsamienia się, no ale łatwo jest również znaleźć takich, z którymi będziemy czuli pewną bliskość oraz odnajdywać tam również cząstkę siebie. Dobra, i teraz zbliżamy się do końca zestawienia. Mam nadzieję, że te Wam się podobało. Tak jak mówię, postarałam się dać Wam tutaj trochę więcej klasyków, których zabrakło w pierwszej części. I mam nadzieję, że tym razem nie pominęłam aż tak dużo filmów, o które czepialiście się wcześniej. A jeżeli tak, to może za rok, opowiadając Wam o kolejnych filmach świątecznych, postaram się już je zawrzec. Ponownie życzę Wam wesołych świąt i mam nadzieję, że spędzicie je jak najlepiej. Napiszcie w komentarzu, jaki film byście dorzucili do tego zestawienia, albo który z nich macie ochotę obejrzeć w tym roku. Pamiętajcie, że jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i do usłyszenia w następnym. Pa, pa!